Siema, z tej strony Dziel, a to jest y, skrót z mojego speedruna, którego robiłem na Twitchu, Twitch T V slash GlitchedGuest Live. Grałem na przefiltrowanych seedach, czyli to nie był randomy, tylko wiedziałem, co mniej więcej tam będzie, wiedziałem, że będzie wioska, więc dużo rzeczy dzieje się fartowno, ok? I dlatego, że to są przefiltrowane seedy, więc z góry one są dobre. Nadal to nie są set seedy, gdzie y, w portalu do Endu jest dwanaście pereł, ale nadal szczęśliwe. I to jest pierwszy run, który udało mi się zrobić. pięćdziesiąt minut. Przypomnę, mój pierwszy udany run yy, z random seedu to była godzina szesnaście, więc po progres. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak gram w Minecrafta, tak poza odcinkami to wbijajcie na Twitcha, Twitch T V slash GlitchedGuest Live. Tam streamuję we wtorki i czwartki o siedemnastej, więc zapraszam. A nie przedłużam. I wiem, muzyka będzie strasznie pocięta, bo to jest nadal V O D z Twitcha, więc sorry, nie będzie standardowej muzyki, co była, więc enjoy. Bo u mnie to chillera utopia. Oprócz kurwa nagrywek na projekt. Dobra. Skupienie maksymalne. Dobra, słyszę lawę. Gdzieś tu jest lawa pool. O, tu jest, dobra. Tam jest lawa poolek. Błagam, żeby skrzynka była odkryta. Come on. Let's go. Szybko. Kan no, nie jest odkryta nic. Jest kowal! Okej, dobra, kowal może wszystko zmienić. Gówna nie zmienił. Dobra, walić. Ile ja tu potrzebuję mm, obsydianu? Raz, dwa, tu wykopa... Dobra. Nie ma nigdzie świątyni, sadgę. Czy, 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 czy to jest drugi kowal? O kur... Ja pier... Monka S! Sześć... Okej, dobra, jak to, jak tutaj przejebie, to to będzie trochę madgę. Takie lekkie. No i takie seedy są zajebiste. I wykopujemy to. Jest portal. Muszę to podpalić. Dobra, niech będzie. Niech tutaj się rozleje. No. Okej, git. Dobra, jest. Kurwa, debil. Idiota.
Okej, spoko. Robię, żeby się nie spalić jak zwykle. Proszę, żeby to był dobry bastion. Jest chyba dobry. Dobra, ee, budki. Dobra, nie, lepiej spodnie, lepiej spodnie w sumie. Dobra. Bo jak debil wszystkie kraftowałem. O kurwa! Szmata, szmata. Jezus Maria. Jedz, właśnie jem. Dobra, denerwuję się. Tak, już się zdenerwowałem. Ale gnojek, tak, nienawidzę hoglinów. Są gorsze od creeperów, serio. Mogę tu wejść? Mogę. To dlaczego tarczę w sumie zrobię, jeżeli mogę? Dobra, trzeba od tego zajrzeć piglinów. Taką dużą... O, jest duża skraja piglinów. Siema. No i farmimy. A, by the way, książka. Ale zero obsydianu. Możecie? Nie, no ja... Jezus Maria. Dajcie mi zamiast tego kręgu obsydianu zwykły obsydian! O nie, szmata. Chodź tu. No. Kurwa, John Wick się... Jaki masz P B? O kurwa! Ja pier... Jeżeli chodzi o P B, to na Random Seedzie mam godzinę szesnaście. Na e, tych filtrach nigdy nie zrobiłem. Rana. Kurwa! Dwa pierdolone chmurki. Reza rzuć, nie muszę. Jeszcze mi nie dały! Sz... A, dobra, dobra, dobrze. Napierdalajcie mi, napierdalajcie mi. Szmaty! Szkurę! Jebać te pigliny. Dobra, gdzie jest forteca? Na przefiltrowanych forteca zawsze jest jakiś sto kratek od yy, bastionu. Zawsze. Ty, bo... Ty, bo teraz zauważysz, że ja mam jedno serce. <laughs> Jakbym zdechł, to byłbym P P K... Nie wiem, P P K... Dobra, tu już trzeba było rzucić. Jest! A, tu jest forteca. Dobra, są blazy, są blazy. Jakby przypał, jakbyś miał to jedno serce, tak.
Tak, git. Gdzie moja siekiera? Gdzie ja ją mitnąłem tutaj? Dobra, będę musiał jeszcze poszukać tego. Yy, skrzynek. Bo skrzynki równa się obsydian często. Daj. Jest, dobra. Wywalamy stąd. Jeszcze szukamy tych skrzynek, bo tam może być yy, ten. Jeden obsydian. Dobra, złoto się przyda. Błagam, obsydian. Nie chcę żadnych diaksów. Chcę jeden obsydian. O. Szmata. Szmata. Ta gra lubi mnie dymać. Dobra. Mam dziesięć złota. Wywalam, szukam pingwinów. Czaszka. Nie, nie pierdol. Jak tam... Czekaj, jak tam czaszka dropnęła... Czekaj, czekaj. Czekaj, jak tam czaszka dropnęła... Nie, nie dropnęła. Masz... Dobra, nie dropnęła czaszka. To, to był e, Blackstone. Jezus Maria, jakby czaszka dropnęła. To by actually bym wyłączył tą grę. Ja bym już nigdy więcej bym jej nie tykał. Dobra. Uwaga, ostatnia szansa. Ezunio, łatwo, łatwa gra, łatwa gra, łatwa gra. Uff, mamy to! No i zajebiście. Mm. No to zbiorę. Bo to się przyda na te. Proszę, jeszcze może strzały jakieś. To? Dobra. Pierdala. A! Łatwo, kurwa, Mission Impossible jestem. Palonym Tomem Cruise'em. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, guys, to może być to. trzy plus B. Dobra. Tamtą. O kurwa, to już musi być tu. Tak! A. A. Dobra. I...
Okej. Mogę triangulację zrobić, ale musiałbym się najpierw nauczyć. O, w sumie miałem wiadro. Debil jestem. Dobra, pokaż. O! To gdzie to jest? Czekaj. Tu? O, czekaj, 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 czekaj. To jest kurwa tutaj. Kurwa jest! Jest! Jezus Maria, nie wydawało mnie to. O kurwa. Zajebiście. Jeszcze dwie perły były. O mój Boże, chyba się zesram. I uwaga. Mam za mało łóżek, dlatego robię tak. Yy, ile mam strzał? Cztery. Geronimo. O. Dobra. O. Dobra, git. Zajebiście. O, możesz? Zajebiście. Dobra. Tak to się robi. Na polskim Twitchu. Łatwo. Łatwiutko z tą grą. Widziałem, że mam jeszcze... Na cztery strzały jeszcze. Czekaj. Ty... Gdzie moja kusza? Gdzie, gdzie jest moja kusza? No. S. Niżej. Zajebiście. Dobra. Łatwo. Dobra, gdzie są jeszcze? Jest chyba tylko tam. Mata. Okej. Dobra, pa patera. Yy, raz, dwa, trzy, cztery.
A? Perczuj, szmato. Kurwa, tam ma jeszcze leczenie. Proste. Mam dwa serca. Kur... Co to kurwa było? Randomowy Enderman. Nie spojrzałem się na niego ani razu. Jak ktoś... Dobra. Chce klipa? Kiedyś na Endermana spojrzałem. Teraz będziesz szmato perczował. No i teraz szmato perczował. Nie perczujesz. No. Trójka, trójka, trójka. Perczuję, perczuję, perczuję. Uwaga. A! Ale to zeszmaciłem. Fuck, ale to zeszmaciłem. Nie no, za... Perczuję. Let's go!